Hola, ¿qué tal? Witajcie w kolejnym filmiku. Dziś opowiemy sobie o liczbach w języku hiszpańskim. Zanim jednak przejdziemy do mini lekcji, poznajmy rozwiązanie zadania domowego z poprzedniego wideo. Mieliście przetłumaczyć na język hiszpański trzy zdania. Mam na imię Lucia a to jest Ana. Po hiszpańsku będzie brzmiało me llamo Lucia y esta es Ana. Drugie zdanie. Nazywasz się Julia. Tú te llamas Julia. Trzecie, jak on ma na imię, po hiszpańsku będzie brzmiało ¿Cómo se llama? Tak jak już Wam wspominałam, dziś będziemy liczyć po hiszpańsku, ale chciałabym, żebyście najpierw poznali trzecie takie podstawowe pytanie w języku hiszpańskim. Poznaliśmy już qué tal albo cómo estás, czyli jak się masz albo jak leci. Drugi z nich to cómo te llamas, czyli jak masz na imię albo jak się nazywasz. I trzecie, dzisiejsze, cuántos años tienes, czyli ile masz lat. Na pytanie cuántos años tienes odpowiedź brzmi tengo, tutaj podajemy wiek, años, czyli mam konkretną ilość lat. Oczywiście możemy odwzajemnić pytanie zwrotem i tú, czyli a ty, które poznaliśmy już na poprzednich dwóch lekcjach. Jeśli ich nie widzieliście, wszystkie linki będą na dole w opisie. Przejdźmy zatem do liczebników w języku hiszpańskim. Dziś policzymy sobie do 20. Zaczynamy. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12. 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20.
Maria tiene 20 años, czyli Maria ma 20 lat, oraz tengo 15 años, czyli mam 15 lat. Czas na małe zadanie domowe. Przetłumaczcie trzy zdania z polskiego na hiszpański. Macie 16 lat? Oni mają 20 lat. Ja nie mam 20 lat. Rozwiązanie jak zwykle w kolejnej mini lekcji. Mam nadzieję, że pomogłam. Zostawiajcie kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał i widzimy się niedługo. Hasta luego!
Mieliście przetłumaczyć na język. Na język. Na język. Uff.